Może się tym zajmiemy. Nie mamy teraz zajęć z uroków?
Tak. Myślę jednak, że mamy czas, by dać tej rzeczy nauczkę. Gdziekolwiek jest. Decyduj, Harry!
Nie. Nie będę tam szedł, już widać, że jakieś długie, a ja nie pamiętam, co tam było nawet, więc pójdziemy tutaj.
Witam wszystkich, jestem profesor Flitwick, prowadzę zajęcia zaklęć i uroków. Dziś nauczymy się praktycznego zaklęcia zamrażającego, zwanego Glacius.
A, zamrażające.
Pomyślmy, kto miałby ochotę zademonstrować?
Pewnie ja.
Pan Potter?
No.
Spróbuj!
Pewnie, że kurwa zawsze ja, no.
Jeśli przejdziesz przez te drzwi, rozpoczniemy naukę zaklęcia Glacius.
Tak, stara pała. Dobra, no nic. Nie pamiętam, jak długie to było. Znaczy po tym... To są te takie właśnie trzy takie główne misje niby.
Glacius przydaje się do zamrażania przeróżnych rzeczy.
Ale potem jeszcze będzie gra. Jeszcze trochę gry będzie.
Zacznijmy od amazońskiej salamandry. Gotowy? Teraz uważaj, Harry. Musisz unieszkodliwić zarówno bestię, jak i jej ogień. Spróbuj!
Te. No dobra.
Glacius! Rictus Sempra!
Dobra robota, Harry.
Tym razem sobie wszystkich tarcz spróbujemy poszukać. Tu się ogień pali? A, dobra. No nic.
Teraz, Harry, spróbuj użyć zaklęcia Glacius, żeby zamrozić płynącą wodę.
Okej.
Glacius!
Glacius.
Wyśmienicie.
Rety! Twardy lód!
Brawo.
A teraz najważniejsza część, Harry. Poślizg. Używaj strzałek w lewo i w prawo, żeby sterować.
O, ja grałem pierwszy raz, to tutaj trochę miałem znaczy, troszkę z dwa razy zginąłem może, ale...
Naciśnij strzałkę w górę, żeby przyspieszyć, a strzałkę w dół, by przyhamować. Jedziesz. Zobaczymy się na końcu trasy.
Zobaczymy, ta. Możemy też skoczyć, ale... Nie, nie możemy. O, no właśnie. Tu mamy jeszcze takie coś.
Ongifus.
To nas pewnie wywali tam. A nic, dobra, trudno.
Glacius! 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 Rictus Sempra! Rictus Sempra! Depulso!
O Jezu, zaś ci. To będzie teraz łatwe, bo stoi koło siebie.
Alohomora!
O, żabka.
Tak.
Spongifus.
Aj, kurde. Chciałem te po lewej wybrać, no ale cóż, nie udało się.
Rictus sempra! Rictus sempra! Rictus sempra!
Jeszcze jeden był.
Rictus sempra!
Już nie ma. Dobra.
Alohomora! Alohomora! Alohomora!
O, karta, fajnie. Ile już mamy tych kart właściwie? 4, 5, 7, 9, 10, 12. No, 12. 12 na dosyć dużo.
Spongifus.
O, jak mu to tak, tekstura mu tak się zepsuła. Na tyle tej szaty, tak?
Glacius. Glacius. Auć. Glacius. Glacius. Rictus sempra. Rictus sempra.
Tu mamy tarczę, ale się nie otwiera.
Depulso. Depulso.
No właśnie. No już skończyłeś. Dobra, zapiszmy.
Spongifus.
Spieprzyłem. No, no nic. No, aha. Dobra, idziemy w prawo. W lewo znaczy. No nic, idziemy jednak w prawo. O, dobra.
No ale to też znaczy chyba, że po lewej stronie też chyba był znaczek. Znaczy tarcza, znaczek, Jezu. A to chyba idzie szybciej od poprzedniego zadania, tak mi się wydaje. No ale...
Rictusempra.
Jezu, o dobra.
Rictusempra! Rictusempra! Glacius! Glacius! Rictusempra! Alohomora!
Samo mi się nawinęło, bo tak to ja bym se po tym tylko przeszedł.
Alohomora! Spongi.
A, tutaj się przejście ten obróciło.
Alohomora!
Schody się obróciły, znaczy się. Dobra, podrapać się musiałem. Teraz chyba prosto w takim razie. Aj, aj, aj.
Glacius! Rictusempra!
Nie wiem, czy jakby na niego nie skoczyć, też byśmy coś by nam dało, ale dobra, co tam.
Alohomora!
Karta, no. Chciałem tarcza powiedzieć. Nawet nie trafiłeś w stojącego, gratuluję.
Auć!
No, tarcza, dobra. Tylko... Znaczy nie, bo to nas przerzuci i to też dostaniemy. Tylko idźmy bardziej na prawo. No, dobra.
Alohomora!
Zaś woda. Mhm. Ja nie wiem, czy nie dostaniemy ostatniej tarczy, bo chyba po lewej stronie też wydaje mi się, że było, bo to by było nie fair. Ale cóż. O, tarcza, ładnie. Nie, no Boże. To teraz pójdziemy w... A czekaj, mamy tą tarczę. Mamy dalej. To teraz w lewo se pójdziemy. A nie, po lewej nic nie było. <laughs> Ciekawe. No ja pieprzę, zaś ten sam zakręt, no. A mu tak, ta peleryna tak z tyłu tak dziwnie. Tak dziwnie lata, tak dziwnie, no. Jakie zdanie w ogóle. No cóż. Ja pierdolę, nie. Już powoli kurwicy dostaję. Chyba teraz był ten zakręt. Chociaż nie, teraz chyba. <laughs> O nie, no. Muszę trochę zwolnić, bo zginiemy za każdym razem. Lol. <laughs> Tak. Dobra, idziemy lewą stroną. W takim razie.
Ja pieprzę, ej, ja to bez was zrobię, bo już, no, po prostu. Ej, ludzie, nie, ja nie mogę. Wiecie, co zrobiłem teraz? Przeszedłem ten zakręt, ale była po sekundzie karta kolekcjonerska. Ja po nią skręciłem i się zabiłem. No nic, dobra. To już teraz z wami zrobię. Ja pierdolę, nie, dobra.